Witam na kolejnym odcinku Szybki Start. Dzisiaj pokażę swing test, czyli jak kupowanie na swingach. E, Wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem, nie powinno być użyte jako porada inwestycyjna. Więc krótkie wyjaśnienie. Swing to jest po prostu zakręcenie ceny, czyli jeżeli cena spada i zakręca, to kupujemy tutaj ten swing i, i tradujemy w kierunku tego swingu, czyli na dużej osi czasu musimy mieć ten swing i wtedy ta mała oś tutaj pokazuje różne punkty załamania. I odwrotnie, jeżeli cena leci i tutaj zakręca, no to możemy shortować, jeżeli mamy taką, taką opcję, też właśnie według tego schodkowego tutaj spadania. Wszystko rozbija się o higher highs i higher lows. No i teraz zobaczcie, taki dobry przykład. Mieliśmy tutaj e, wybicie tej ceny, widzicie? I tutaj utworzył nam się taki, taki opór, którego przełamaliśmy. Cena wyszła potem do góry i tutaj to przetestowała, widzicie? I później cena, skupiając się, prze, przecinając kolejny ten tutaj high, widzicie? O ten, w tym miejscu, wyszła do góry i znowu go przetestowała. I w tej chwili tutaj mamy coś podobnego. Cena znowu przetestowała, odbiła się i przebiła go niżej. I wtedy mamy ten, ten, tutaj, ten tutaj swing, czyli ten dolny. Zobaczcie, cena się odbiła, przetestowała ten y, opór, tak zwany bearish test i poleciała do, do dołu. Tutaj potem mamy wybicie. Zobaczcie, tu jest kolejny swing test, czyli testowaliśmy właśnie ten, ten e, support ponownie. Okay. Tutaj jak sobie zaznaczymy, trochę niżej, właściwie tutaj, tutaj dużo punktów było, też mieliśmy tutaj test, tutaj test, tutaj bardzo szybki spadek był i wzrost i tutaj test. Sprawdźcie tutaj. Też ponownie jest test, prawda? E, później mamy na przykład tu w tym miejscu. Widzicie? Tu był test i tu był test. To, że przecinają one, to pamiętajcie, że to jest tylko strefa. To nie jest, że ten punkt. Więc w tej chwili zobaczcie, mamy trend tutaj taki spadkowy i ponownie, zobaczcie, co możemy zrobić. Um, tu był ten spadek, więc w tym miejscu i przetestowanie, spadek, drugi test, bo to może wyjść i ponownie spadek. Widzicie? Także tak to mniej więcej wygląda. Tu mieliśmy też taki test z tego spadku i też spadło wszystko niżej. Więc te spadki działają ponownie. Tutaj też zobaczcie, tu była ta strefa. Kiss for goodbye i do widzenia. Także to jest właśnie kupowanie mniej więcej na yy, swingu, czyli kupujemy jak poprzedni tutaj właśnie opór stał się naszym supportem i kupujemy te wybicie. Jeżeli je przegapimy, możemy jeszcze kupić te przebicie ostatniego tutaj e, testu i ponownie on tutaj nam przetestuje, czyli to jest jak kupowanie breakoutów właśnie. Mamy breakout i kupujemy na przykład retest i ponownie, widzicie? Tak to wygląda. Tutaj kupno, już nieduży będzie ten ruch pewnie i ponownie, aż w pewnym momencie zrobimy coś takiego i znowu zakręcamy. I tak rynki po prostu e, chodzą.
I ponownie. I tutaj właśnie ten test, zobaczcie, znowu nam się tutaj ułożył. Także na tym właśnie to polega. Jeszcze można to zobaczyć na różnych opcjach czasu, jak tradujemy na przykład w różnych, powiedzmy, osiach i sobie tutaj zobaczymy na innym przykładzie. E, może tutaj, powiedzmy na, o, powiedzmy tutaj i jak sobie zobaczymy, co się tutaj dzieje. O, to który to jest? To jest siedemnastego februar dwa tysiące dwudziestego. Ja teraz przełączę tutaj na mniejszą oś czasu, żeby zobaczyć właśnie ten, ten cały swing. To jest siedemnasty i to jest zero dwa. Zaraz, o jest, jesteśmy tutaj na czterogodzinówce, więc widzieliśmy na, jednego, na jednodniówce, że to był taki pion. No i w tej chwili dochodzimy tutaj do tego momentu, że mamy taką tutaj sieczkę w tego, te spadki i to jest właśnie tradowanie z użyciem różnych e, linii czasu, że widzimy te wykresy troszeczkę inaczej. Jeszcze raz się przełączę, żeby pokazać tutaj coś, e, co to się tutaj dzieje, coś innego, żeby pokazać ten breakout taki na przykład. Więc zobaczmy sobie tutaj, ja tutaj to wszystko wyrzucę. E, weźmy sobie na przykład te ostatnie tutaj wybicie. Dobrze? Jest, i oznaczę, że jesteśmy tutaj na dniówce. Albo tutaj, to będzie dobre wybicie. O, to było w kwietniu. Dobrze, to jest na dniówce, czyli zobaczcie, widzimy takie, takie wzrastające rzeczy i przegapiliśmy ten ruch, bo zaraz po nim była świeca do góry. Więc tą świecę sobie obserwujemy. Przełączamy sobie na czterogodzinówkę. Ok. I cofniemy się troszeczkę. O, zobaczcie, widzimy, tutaj już wyjście jest lepsze, prawda? Lepsze mamy. Już możemy tutaj dorysować na przykład jakąś formację i widzimy, że jej breakout był tutaj. I przypatrzcie się teraz, jak sobie zwiększymy na jedną godzinówkę. Tylko zaraz momencik, ja zobaczę, gdzie ja dokładnie jestem. O, jesteśmy tutaj. O. Zobaczcie. Mieliśmy breakout i retest tutaj, widzicie? W tym miejscu był retest, czyli poszliśmy do góry, przetestowaliśmy i szliśmy na dół, na górę do kupna. I zobaczcie, ile było szans na kupienie tego ciągu. To bardzo dużo godzin. Więc to jest taki właśnie swing, na podstawie którego, że jeżeli idziemy do góry, to potem właśnie kupujemy na teście albo na przecięciu tej linii i nadal idziemy do góry. Więc tyle, jeśli chodzi o ten odcinek i kolejny, ostatni odcinek będzie na trzymanie altów i portfel inwestycyjny.